W Zagrzebiu spotkajmy się pod ogonem. Gdzie? O tu! Pod pomnikiem bana Jelačića, który jest bohaterem narodowym Chorwatów i który walczył o ich niepodległość. Jest to ulubione miejsce spotkań Chorwatów i my dzisiaj wieczorem też troszkę tutaj spacerujemy. A teraz chodźcie, pokażę Wam jeszcze jedno ciekawe miejsce. Jesteśmy przy fontannie, która ma szczególne znaczenie dla Zagrzebia. Według legendy wódz słowiański, wędrując przez tę ziemię, napotkał dziewczynę i powiedział do niej zagrebij, to znaczy zaczerpnij. Wykopała ona dołek, z którego trysnęła woda. I właśnie ta fontanna ma symbolizować to zdarzenie.